Dziś rozpakowuję coś wyjątkowego. Kubek Royal Tea z porcelanowym filtrem. Kubek w takim opakowaniu idealnie nadaje się na prezent. Elegancki kubek, porcelanowy filtr i pokrywka. Wszystko w jednym, by zaparzyć idealną herbatę. Tylko zobaczcie, jaki jest przepiękny wzór porcelany i detale. Totalny vibe Royal Tea. Wsypuję ulubioną herbatę, zalewamy wodą, a w kilka minut mamy perfekcyjny napar. Kto też potrzebuje takiego w swojej kuchni, zapraszam na stronę sushi myślnik sklep kropka p l. Są różne wzory. Styl, wygoda i smak. Wszystko w jednym kubku.